Fani Korony Kielce cały czas się pytają o Nono, kiedy wróci do zdrowia i chciałbym się zapytać na początek, czy jego powrót do zdrowia idzie planowo.
Zdaję sobie sprawę z tego, że to jest takie najbardziej ciekawe pytanie i odpowiedź na to pytanie dla kibiców, natomiast nie jest to łatwa odpowiedź, gdyż tutaj cały proces powrotu Nono jest wspólnie ustalany z jego lekarzem, który go operował w Barcelonie. Także wszystko idzie zgodnie z planem. On jest w tym momencie w szóstym miesiącu po zabiegu. W miesiącu grudzień ma jeszcze jedną konsultację z lekarzem, który ma wydać zgodę na udział Nono w meczach, więc w połowie grudnia będzie taka decyzja od lekarza, więc myślę, że spokojnie przepracowany okres przygotowawczy i raczej możemy spodziewać się Nono w rundzie wiosennej.
Trenerze, czy powrót Nono do zdrowia przebiega planowo?
Tak, to jesteśmy na tym etapie, w którym zakładaliśmy. Obecnie jesteśmy w szóstym miesiącu. Jest to trening indywidualny, bez kontaktu z przeciwnikiem. Trenujemy zarówno na boisku, jak i na siłowni.
Jakie są najtrudniejsze momenty, jeśli chodzi o powrót zawodnika po kontuzji z perspektywy trenera?
Znaczy dołączenie zawodnika do drużyny, tak? Gdzie dochodzi walka w kontakt i wtedy jest tak naprawdę największe ryzyko gdzieś tam, że się coś wydarzy. W indywidualnym treningu jest większa kontrola nad jego pracą.
A jakie są takie najtrudniejsze ćwiczenia, które może wykonywać zawodnik właśnie po powrocie do piłki?
No, najbardziej specyficzne te, które ma na boisku, tak? Czyli hamowania z dużych prędkości, zmiana kierunku biegu. Tylko że w treningu indywidualnym tam jeszcze nie ma kontaktu z przeciwnikiem, a w treningu piłkarskim już dochodzi kontakt z przeciwnikiem, więc tych zmiennych jest dużo więcej.
Our fans always ask about you, so how do you feel?
Now I feel better. Now I need a little bit more time, but I am to do in the last training for come back with the team. But I hope soon come back soon.
What do you think was the hardest moment during this recovery?
For me, the worst moment was the first month. The first week is the worst because after surgery, the first day, I did come to sleep, I did come move, and for me was the worst moment. But this injury is so difficult because you have a very good moment, but another day you have a bad moment. But in the long of the of the injury, I think that my recovery was very good.
Myślę, że tutaj przede wszystkim historia wcześniejsza zawodników, którzy za szybko wracali po takich urazach i ponownie zrywali, gdzieś nauczyła, że potrzeba trochę czasu na to, więcej niż to klasyczne, tak jak się wcześniej mówiło, 6 miesięcy. Teraz to jest zdecydowanie dłużej. 9, 8 miesięcy. Ci najlepsi operatorzy na świecie tak robią z zawodnikami. Po prostu to ryzyko z każdym miesiącem dłużej przepracowanym maleje, więc tak to wygląda. Ta medycyna też się z jednej strony rozwija i wydaje się, że mogłoby być to szybciej, natomiast z drugiej strony dzięki temu, że ona się rozwija, możemy sobie porównywać te powroty zawodników wcześniej za szybkie, wyciągać z tego wnioski na przyszłość, żeby ta rehabilitację, te powroty zawodników do zdrowia nigdy nie przyspieszać tego na siłę. Pomimo tego, że zawodnicy na pewno tego chcą i im zależy na tym, żeby jak najszybciej znaleźć się na boisku.
When your injury happened, did you know straight away that it was bad?
Yeah, yes. In this moment, I know that I have a strong injury because I feel, no, when I turn my knee, I feel that so strong happened in my knee, and in this moment I know that I broke the knee. This year I think that the team is playing very good. We have good in Ekstraklasa. And I think that if the team continue in this line, I think that we don't have a problem for go to the relegation.
Are you happy that now you have more Spanish friends in the team and they're doing quite well?
Yes, now for me it's better because I have a player that speaks Spanish, and also every player speak English, and my English is not so very good, but I understand <laughs> everything, and for me it's better.
Patrząc na to, co się dzieje na świecie i zawodnicy z Realu Madryt zrywają więzadła w każdym sezonie tak naprawdę, wydaje mi się, że przede wszystkim ta intensywność, która obecnie jest w piłce nożnej, na pewno się mocno do tego przyczynia. Ciężko jest znaleźć tak zero-jedynkowo, jaka jest przyczyna u każdego z poszczególnych zawodników. Jest to uraz mechaniczny, więc wiele czynników może mieć wpływ, ale rzadko zdarza się, żeby ktoś w 100% stwierdził, dlaczego akurat w tym konkretnym przypadku to się wydarzyło. Każdemu życzę, żeby w ten sposób pracował na rehabilitacji. Nono wrócił do nas po 4 miesiącach z Hiszpanii i naprawdę wszystko wygląda bardzo dobrze, jest przebadany diagnostycznie na maszynach, wszystko wygląda super. Natomiast, tak jak mówiłem wcześniej, proces rehabilitacji ACL-a to jest każdy etap coraz większe obciążenie i to kolano się adaptuje za każdym razem do większego obciążenia, więc tutaj trzeba być bardzo ostrożnym. Natomiast jeżeli chodzi o niego, myślę, że wszystko będzie ok. Wszystko jest robione bezpiecznie, tak żeby przede wszystkim zawodnik wrócił tutaj w 100%. My nie chcemy go na 95% i ryzykować, że zagra w jakimś meczu nie w pełni gotowy, on ma być gotowy na 100%, więc tutaj też chciałbym przekazać kibicom, żeby byli cierpliwi w tym procesie czekania na niego, bo my po prostu wszystko robimy, żeby on wrócił do nas w pełni, w 100% sprawny.
Hello, panowie. I hope come back soon. And I want to play in the stadium and to be with you. See you soon.